Od wczesnych godzin rannych przedzieramy się przez busz. Sumo odkrywa świeże ślady. Przez 2 godziny podążamy tropem. Wydaje się, że jesteśmy blisko celu. Przewodnicy co kilka kroków nasłuchują. Niestety nie udaje się nam tego dnia podejść olbrzymów na odległość kilku kroków. Słonie pozostają dla nas niewidoczne. Mijają kolejne dni. Nocujemy w wiosce otoczonej krzewami kawy. Zbiory rozpoczynają się z końcem listopada i trwają do lutego. Jesteśmy już blisko rzeki Diane. Wzdłuż drogi prowadzącej do wioski rosną strzeliste palmy olejowe Eleis guineensis. Aby dostać się do wioski Koima, trzeba przeprawić się przez rzekę. Wiszący most z lian jest cudem techniki afrykańskiej. Ma ponad 100 metrów długości. W całej Afryce Zachodniej takich mostów zostało nie więcej niż 5. Most zawieszony jest na wielkich drzewach dabema, rosnących po obu stronach rzeki. System wielu grubych i cienkich sznurków uplecionych z lian nadaje całej konstrukcji lekkości i trwałości. Konserwacja mostu odbywa się co 5 do 6 lat. Należy wówczas wymienić kilka grubych lin nośnych i fragmenty zbutwiałych kawałków lian w samym moście.
Wchodzimy na most. Aby zachować równowagę, Alfons przytrzymuje się barierki i balansuje ciałem. Trzeba przyznać, że robi to niezwykle sprawnie. W wiosce Kojma spędzamy 2 dni. Tutaj również nikt nie zna pisma Loma. Razem z Alfonsem penetrujemy okoliczny las. Drzewo zwane Mesobotrya spathiflora ma smaczne owoce przypominające w smaku wiśnie. Alfons nazywa je winogronami.
Voilà, ça c'est raisin, vin rouge.
Loma sadzą wokół wioski kakao. Alfons wskazuje na żółty owoc. Jest już dojrzały. Wyłuskuje się z niego nasiona, które są miejscowym przysmakiem.
Ça là, on mange bien. Hein? On mange bien ça. Ouais. Si c'est moi, je mange. Je coupe, je coupe, je casse. Après, je prends, je mange, je prends, je mange.
Odnajdujemy ślady starej wioski. Mój przewodnik objaśnia, że osada została zniszczona w wyniku działań wojennych z sąsiednim plemieniem w czasach, gdy żył jeszcze jego dziadek.
Tout ça, c'est grand village. Avant, c'est grand village. Mais guerre, il a fait que les gens ont parti.
Wielkie Dipladenia africana są ozdobą dżungli gwinejskiej. Do objęcia ich pnia potrzeba często ponad 20 osób. I sukces. Po 2 tygodniach poszukiwań odnajdujemy w końcu ludzi znających pismo Loma.
Ah.
Są to bracia Kaliwogi we wsi Irie.
Menya ba kala na. Esa. Tepa tegere gale. Ah, kandi la daga nga. Tepa tegere gale bo. Asala so. Baga ba ko rai. Baga ba ba. Tesa ga ba ga to ga fa no kele sa na. Ko ba buti le ne. Da na ngi.
Przedstawiam najpierw braciom kopię listu opublikowanego w 1945 roku przez Józefa Joffra.
Le G.
Bracia odczytują tekst z mozołem. Młodszy Kaliwogi stwierdza, że list został napisany w innym dialekcie.
La. Se o le go. Dela wele ba lezin kinga.
Wokół chaty gromadzą się mieszkańcy wioski. Wszystkie oczy skierowane są na braci Kaliwogi, którzy posiedli magiczne umiejętności czytania, tak jak biali przybysze.
Go. K. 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 Hey.
Thomas. Mais Thomas où?
C'est Thomas.
Alfons tłumaczy mi, że w Irie występuje specyficzny dialekt Loma, którym mówią ludzie jeszcze z 7 sąsiednich wiosek.
Voilà. Parce que Irié, bon, Thomas qui est là, il y a sept villages. Sept.
Ici?
Non.
Non.
Qui parle Thomas.
Ah, qui parle, Thomas.
Ouais.
Thomas comme ça. Ça là, tu envoies à Baïmani, on connaît. Tu envoies à Bo, on connaît.
Il connaît.
Tu envoies à Irié, on connaît.
Bracia przystępują do napisania krótkiego tekstu o swojej rodzinie. Kaliwogi są ostatnimi ludźmi znającymi pismo Loma.
Ya, point D.
Nauczyli się pisać przed przeszło 40 laty od pewnego mistrza nauczyciela. Wówczas kilka osób znało alfabet w Irie.
K.
Teksty pisane przechowywane były starannie w jednej z chat szefa wioski.
Pa Dabala. G. C'est ça. Point D. Kariboge. Ta. Wala.
Alfons spisuje dane personalne braci.
Bala Kariboge.
Dziś najzdolniejsze dzieci uczą się języka francuskiego i nie ma chętnych do nauki trudnego pisma sylabicznego zawierającego ponad 400 znaków.
Alphonse Kariboge.
Następuje odprężenie. Wręczam prezenty, a potem ląduje przed nami wiaderko wina palmowego. W przyjacielskiej atmosferze sączymy bungi. Możliwe, że w wioskach na północy krainy Loma żyją jeszcze osoby znające stary alfabet. Nie zmienia to jednak faktu, że tak oryginalna sztuka pisania wśród Loma skazana jest na zapomnienie. Za kilka lat następne pokolenia będą niepiśmienne i będzie się mówić dalej o Afrykanach jako o ludziach bez historii i bez własnego pisma.